Witajcie moi kochani, chciałabym Was zaprosić do oglądania kolejnego filmu. Poproszę o subskrypcję, łapki w górę, jeżeli Wam się spodoba. Tutaj właśnie idę sobie do Biedronki i o, na przystanku stoję, czekam na autobus i zobaczcie, jakieś małe boom było. Biedne dziewczyny zestresowane, młode. Tutaj już po drugiej stronie widać, jak jest, jaka jest ładna pogoda. Wróciłam z Biedronki i tutaj jest takie mam zakupy, trio warzywne razy dwa, no coś tam było y, taniej. Majonez Madero, serki tutti frutti, znaczy tutti, a ja frutti, no nie wiem skąd to frutti mi się wzięło, no tutti. Tylko trzy składniki niby. Ja tutaj kiełbasa śląska oraz trzy cebulki, ponieważ chcę zrobić fasolkę po bretońsku. Gąbka taka zwykła, kawa prima czarna, to ja nie piję, mąż pije, keczup łagodny i buraczki tarte. Tutaj też mam kapustę pekińską, jeszcze taką zapakowaną, taka tylko była. No i tutaj wspominałam, że będę robiła fasolkę po bretońsku. Tutaj mi się podsmaża już kiełbaska. Pokroiłam ją w takie tutaj, jak widzicie, plasterki. Tutaj gotuje mi się już fasolka. Była ona moczona przez całą noc w zasadzie. Wczoraj ją zamoczyłam i dzisiaj ją zgotowałam. Tutaj mam cebulkę pokrojoną oraz czosnek. I w moździerzu tutaj roz, rozmiażdżę przyprawy. Tutaj mam jeszcze yy, cząber, który też dołożę. Lubię do takich yy, dań wzdymających dołożyć cząbru. O, i zobaczcie, jak mi ładnie poleciało. Musiałam to uprzątnąć. Teraz jeszcze papryka yy, słodka wędzona, czyli wędzone takie pokruszone, również to w moździerzu yy, zrobię. Ja tutaj już mam ponownie tę moją kiełbaskę. O, tutaj dosypuję właśnie tej papryki słodkiej mielonej, tego chili wędzonego, które w moździerzu, jak już wspomniałam, troszeczkę yy, rozduszę. Takie parę takich kawałeczków razem z tymi innymi, z tymi innymi przyprawami. I tutaj do tej y, kiełbaski dorzuciłam te zmiażdżone przyprawy, cebulkę oraz y, czosnek. No i wszystko muszę wymieszać, żeby się połączyło i jeszcze razem y, przesmażyło, żeby te wszystkie smaki z tych przypraw i aromaty się uwolniły. Tutaj jeszcze dołożę lubczyku oraz majeranku. Włożę to wszystko do moździerza i jeszcze y, troszeczkę rozgniotę przed dodaniem do całości. Moździerz to jest naprawdę fajna rzecz. Ja bardzo, bardzo lubię y, korzystać z moździerza. Tutaj już wszystko mam y, w kiełbasce. Tu jeszcze dodałam y, wcześniej troszeczkę chili, a tak odrobinkę. Ja lubię tak troszeczkę na ostro. Znaczy my w ogóle lubimy tak na ostro troszeczkę tę fasolkę po bretońsku. Także myślę, że za ostra nie będzie. Tutaj przemieszam jeszcze yy, całą kiełbaskę, żeby się dobrze przysmażyła, żeby się wszystko połączyło. I tutaj już mam yy, fasolkę w zasadzie prawie że ugotowaną. Fasolki w ogóle nie doprawiam. To przełożyłam tylko yy, wszystko z tej patelni, co było przesmażone, czyli kiełbaska z przyprawami. Ja tu jeszcze dokładam tak odrobinę koncentratu y, pomidorowego oraz jeszcze dołożę trochę lubczyku y, i majeranku takiego rozgniecionego w moździerzu. To wszystko wymieszam i pozwolę się fasolce jeszcze dogotować, żeby wszystkie smaki, aromaty się przegryzły, ugotowały. Wiadomo, że te dania im dłużej się gotuje, tym są smaczniejsze. Tutaj już fasolka w zasadzie jest już gotowa i można już ją sobie nakładać na talerze. O, tutaj zobaczcie, jak się gotuje. No, aż ślinka cieknie, także naprawdę wyszła smaczna. Tutaj już ją przełożyłam na talerzyk, w zasadzie na miseczkę i widzicie, jaka jest gorąca. Naprawdę Próbowałam, jest smaczne. Jest dużo kiełbaski, dużo fasolki, bardzo dużo jest przypraw, także jest naprawdę bardzo aromatyczna i smaczna. A ta miseczka to jest taka śmieszna buźka. Kiedyś był taki sklep Flo u nas w Poznaniu i y, takie dwie miseczki ja otrzymałam w prezencie od mojej siostry. W międzyczasie jeszcze y, załadowałam zmywarkę, już zdążyło mi się wszystko pozmywać, także będę musiała ją rozładować, czego nie lubię, ale niestety trzeba. Także zaraz zabieram się za to. Tu już jest zmywarka wyładowana, wszystko jest powkładane do szafek i teraz trzeba załadować ją po tym całym gotowaniu. Jeżeli Wam się podoba to, co robię, to proszę bardzo Was o subskrypcję, ponieważ jakoś tak ciężko mi z tymi subskrypcjami idzie, ale nie martwię się aż tym tak bardzo, ponieważ to jest dla mnie tylko i wyłącznie przyjemność. Tutaj postanowiłam sobie upiec taki na szybko placek. Tutaj mam mąkę z proszkiem do pieczenia, tutaj trzy jajka i cukier, ponieważ została mi śmietana kwaśna. Tutaj już zmieszałam cukier z jajkami. Tu jest tak owa kwaśna śmietana, którą już musiałam zużyć, także stwierdziłam, że szybko jakiś tam placek ukręcę. Tutaj już wrzuciłam do tych jajek i cukru tę śmietanę. No oczywiście ją mieszam. Tutaj już mam wszystko wymieszane. Następnie dolewam dwie łyżki oliwy i później jeszcze mąkę z proszkiem do pieczenia. Wsypuję do tej masy, wszystko razem mieszam i na blaszkę trzeba będzie wylać. Blaszkę wykładam papierem do pieczenia, zawsze go tak gniotę, wtedy się lepiej formuje. Tutaj już mam wyłożone ciasto, było takie dość gęste. Tu mam kruszankę, która jeszcze została z makowców na Boże Narodzenie, miałam ją zamrożoną i tutaj w lodówce miałam starte jabłuszka, dlatego stwierdziłam, że tak na szybko zrobię placuszek. Wyłożyłam wszystkie jabłka, które miałam tam starte w słoiczku, posypałam tą kruszanką z zamrażalnika i wkładam takie oto ciasto do piekarnika. Piekłam sto osiemdziesiąt stopni, tak do godziny. Tutaj jest już ciasto upieczone, nawet dość wysokie wyszło. Mój mąż mówił, że jest przepyszne, także yy, No takie też było faktycznie. Takie szybkie ciasto, bezproblemowe, że tak powiem. Jakieś nie było specjalnych, specjalnej jakichś trudności. Na wieczór na kolację stwierdziłam, że zrobię sałatę właśnie masłowej. Taką sałatkę. Tutaj już przełożyłam tę sałatę, umyłam, tak ją troszeczkę porwałam. Tutaj moja kawka. Wrzuciłam ją do miski. Tutaj ona była taka ukorzeniona, także to, co poobrywałam, to wrzuciłam do miski. Resztę włożyłam do ziemi. Zobaczymy, czy mi coś tutaj w tej ziemi wyrośnie. Tutaj już jest porwana ta sałata masłowa. Do tego dołożę, tutaj mam trochę liści szpinaku i też reszta też tej sałaty masłowej. Jeszcze mam sałatę lodową, także na razie włożę tyle, najwyżej później dołożę. Tutaj zrobię serki wiejskie, pomidorki, ogórek i yy, tak na szybko zrobię sałatkę. Tutaj jest właśnie ta yy, sałata lodowa, którą już porwałam i yy, na kawałeczki i wymyłam. Tu będzie oliwa i olej, nie olej, ocet. O, zaraz zobaczycie. O, taki krem z octu balsamicznego. Yy, I z tego zrobię po prostu taki, taki dressing. Tu już mam tę sałatę przełożoną yy, do tej suszarki, do tego osuszacza. Jest wywirowana i wtedy nie ma już tyle wody. I tutaj yy, robię taki dressing, czyli oliwa, ocet, przyprawy, pokrojony ogórek, jeszcze dodałam ogórka kiszonego oraz pomidora. Tu mamy te sałaty. Wrzuciłam tutaj ten pokrojone resztę warzyw. Do tego dołożę dwa serki wiejskie, takie całe z tą śmietanką. I to wszystko razem trzeba wymieszać. Porządnie trzeba wymieszać. Mam taką dużą, o widzicie, tam nawet wy, o, zobaczcie, co mi się wydarzyło. Ale to nic. Wzięłam takie dwie łyżki do sałaty, nimi się lepiej y, miesza.
O, widzicie, już jest wszystko ładnie wymieszane. I teraz tylko dołożyć sosu, wymieszać do końca i gotowe. Tu już mam przełożoną sałatkę, dołożyłam sobie jeszcze kawałeczek kabanosa, ale tak ładnie pachnie ta sałatka, że chyba sobie jeszcze dołożę troszeczkę więcej, bo tak jakoś mało na ten talerz nałożyłam. Także dołożę sobie jeszcze troszeczkę. O, teraz to już to takie lekkie danie na szybko. Tu mój mąż jeszcze był na zakupach, to jeszcze Wam tutaj przedstawię te zakupy. Dwie bagietki, por, koperek, taki malusieńki ten kopereczek. Naprawdę. Tutaj jeszcze trzy pomidorki. Do tego taką szyneczkę, polędwica łososiowa. Ja lubię taką surowawą. Tu jest zupa jarzynowa. Następnie pierogi ruskie głęboko mrożone. Zupa jarzynowa, znowu taka mrożonka. Ogórki kiszone. Również kupiliśmy ser żółty królewski, szwajcar królewski. Yy, tutaj następnie jeszcze jest polędwica sopocka. Zaraz Wam tutaj ją pokażę. O, taka sopocka. No i kupiliśmy takie lody. Żeśmy się na nie skusili. Yy, były w promocji i kosztowały, żeby nie skłamać, siedemnaście złotych, czy jakoś siedemnaście z groszem. I takie maluteńkie są te opakowania. Widzicie, to taki na raz. Ale żeśmy się skusili, bo te, drogie, te lody są ogólnie bardzo drogie. Chyba dwadzieścia siedem złotych, czy jakoś kosztują. Dyszkę były tańsze, także się pokusiliśmy. Tylko to są takie smaki typowo owocowe. Wzięliśmy też takie lody kolorowe lato. Tutaj jest, kolejne są dwa opakowania tego Szwajcara, bo był w cenie promocyjnej. Także wzięliśmy od razu te dwie i wcześniej widzieliście jedno opakowanie. Tutaj mamy jogobelle, truskawka poziomka, następnie wiśnia. Dobre są te jogurty. I tutaj jeszcze banan, ćwikła z chrzanem, to do jakiegoś tam obiadu, kefir, krasny staw oraz takie danio, serek homogenizowany o smaku ciasteczkowym. Następnie również y, cytrynka. No tutaj są te moje szyneczki. I jeszcze mąż kupił kapustę oraz ziemniaki. To już kupił w warzywniaku.
I tutaj smakuję właśnie te lody. Ja wzięłam ten taki jagodowy. No są bardzo dobre te lody. Naprawdę są smaczne. I tu jeszcze trzy mleka. Mąż zakupił półtorej procenta. I tutaj są już przepakowane te nasze szyneczki, a ja w międzyczasie zgłodniałam, to wzięłam sobie bagietkę z serem. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Proszę o subskrypcję, kciuki w górę, komentarze i bardzo, bardzo za wszystko dziękuję. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. A tu taki piękny widok z mojego balkonu na ciemną, piękną noc. Jeszcze raz Was bardzo pozdrawiam i zapraszam do kolejnego filmu. Pa!